Witam Państwa bardzo serdecznie, ja jestem Kamerzysta. Jeżeli oglądaliście poprzedni odcinek, to wiecie doskonale, że jesteśmy w górach. Tak dokładnie, jesteśmy aktualnie w górach. Jakie to są w ogóle góry?
Himalajskie.
Himalajskie.
Karkonosze albo Alpy.
Himalajskie.
Wysokie góry.
No nie wiem, no mi się wydaje, że one nie są aż takie wysokie, jak wam się wydaje. W każdym razie, w dzisiejszym odcinku jedziemy na stok. Czekamy tylko i wyłącznie na dredziarza. Będziemy jeździć na narcie, na snowboardzie, na
Na narcie? Na narcie.
Na jednej narcie, bo my nie jeździmy na dwóch, bo my sobie utrudniamy i jeździmy tylko na jednej narcie.
nartach, przepraszam, na nartach.
Ale ty sobie zjedz wcześniej, żebyś miał siłę.
Ale ja już jadłem.
Właśnie, ty nic nie zjadłeś.
Ale ja już jadłem.
A ja to sam smażyłem.
Am. Am.
Wiolka, weź to!
Am.
<laughs> A właśnie, pusz, kiedy ty przyjechałeś?
No, słuchaj, no dzisiaj z rana.
No nagle ktoś bum, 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 bum. Ktoś puka, ja myślałam, że ktoś się włamuje.
Słuchaj, nikt mi nie otwiera.
A trener myślał, że w ogóle nagrywamy odcinek o 8 rano.
Ja mówię, ktoś mi wali w drzwi, nie? Ja mówię, nie, oni już zaczęli beze mnie. Jakaś scenka leci. Nie obudzili mnie.
A ja krzyczę, trener! Adam! Karzeł!
Właśnie, Karzeł nie wstał. Dobra, w każdym razie dzisiaj, tak jak powiedziałem, jedziemy na stok, także nie pozostaje mi nic innego, jak zaprosić Państwa do oglądania. Idziemy obudzić Karzełka i lecimy na stok. No dobra, to kto budzi Karzełka?
No jak to Push Barber przyjechał, Push Barber ubudzi karzełka.
I misia mu zrobi.
I
Misia?
Zrób mu misiaczka.
leci dzisiaj.
Weź tak od razu tak, bum!
Nie, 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 nie. Karzełek, wstawaj!
Porąbany jest.
No wstawaj, na stok jedziemy.
Dawaj, byczku, lecimy na stok.
Wyjazd stąd.
No wstawaj. Dobra, weź go za nogi, ciągnij.
Maciek, wstawaj, Maciek.
Nie ciągnij nawet, nie próbuj.
Maciek, wstawaj.
Dawaj, byczku.
Idźcie stąd.
No wstawaj, Maciuś.
Dobra, wstanę. Spierdalaj, Adam.
Dobra, no przepraszam.
Będzie leciało wszystko, co mam pod ręką.
Dobra.
Nie, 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 nie.
No, <laughs> nie rzucaj lampą, pogrzało cię?
Dobra, dobra, dobra.
Dobra. Dobra, ty masz trzy... Dobra! Masz 3 minuty, żeby zejść na dół. 3 minuty.
Ja pierdzielę.
No on jest agresywny, byczku.
Stary! Ja myślałem, że do takich rzeczy to tylko Wiola jest zdolna. Naprawdę. Idę się ogarnąć, bo mnie nagrywasz, ja nawet ogarnięty nie jest.
Tak.
No to dobra, idźcie się ogarnąć i lecimy na stok.
Ja jestem ogarnięty, zawsze gotowy, świeżo obcięty.
Ty też weź, bo musisz włosy ułożyć, włosy musisz ułożyć.
Ja włosy ułożyć, to ja jestem od układania włosów, a nie od
A będzie mi ciepło?
Ułożysz mi włoski?
układania sobie.
Ułożysz mi?
Oczywiście, że ci ułożę, byku. To ułożę jak nie ja. Trener?
A ja tak jadę, chyba ciepło mi będzie, tak?
Trener ułoży nam modlitwę wigilijną na pewno.
W tych klapkach, nie?
O, no dokładnie, to trzeba nie.
A ty, Kamerzysta, pojedziesz w tych skarpetkach?
Tak, one są idealne na stok. Wszystko spoko, tylko gdzie jest dredziarz? Wszyscy są, tak?
Odwieczne pytanie, gdzie jest dredziarz?
Mówiłam ci, napisz do niego.
No nie wiadomo.
Czemu ty cały czas się stresujesz, gdzie on jest? Jaka tu różnica, czy on jest, czy go nie ma?
Właśnie, po co ci on w ogóle tak naprawdę?
No bo się umówił z nami, Wiolka, jakby nie patrzeć.
Ale on zawsze się umawia, wiesz o tym dobrze, że on jest gołosłowny, tak?
No to jak ma przyjechać, to się przyjedzie.
Wiesz o tym.
Ile razy się umówił, nie przyjechał, stary.
No właśnie, jak ma przyjechać, to przyjedzie, no Boże.
No ale coś tu jest podejrzane. Ja nie mam zasięgu. Ma ktoś z was zasięg tutaj?
Jedną kreską mam tylko.
Przecież jest internet.
Może się zgubił w górach.
Nie wiem, przynajmniej jest ładnie tutaj, jakby nie patrzeć.
A dredziarz to wszystko popsuje i tak nasz wyjazd, więc po co ci on? W ogóle ja nie rozumiem, po co ty go bierzesz, jak on i tak wszystko
Samoloty latają, kury
Tak,
popsuje.
pieją, kozy chodzą, ognisko jest.
przyjedzie i zacznie się pruć, że jesteśmy na jakimś wypizdowiu, że nie ma zasięgu i w ogóle i wszystko zepsuje.
Zrobi nam siarę, będzie chodził gdzieś, gdzieś pójdziemy, to nas stamtąd wywalą, no i po co ci to?
A może bym tak rybę
Wiesz, bo...
Ty, a co ty masz w ogóle tutaj na szyi?
Gdzie? Wampir mnie ugryzł.
Wampir cię ugryzł?
Wampir, złapał mnie wampir w nocy.
Dobra, dawajcie, bo to już jest gadanie głupot. Lecimy na stok. Pomieściliście się wszyscy?
Nie.
Tak, ale ktoś mi wczoraj czapkę zgubił, musiałem wziąć taką.
A ja wiem, gdzie ona jest.
A może ty mi jakiś prezent byś dał?
Gdzie?
U mnie w pokoju. Nie wiem, właśnie nie mam pojęcia, co ona tam robi.
A co robi moja czapka?
Po prostu tam znalazłam.
A wiesz, kiedyś też, nie?
Pewnie byłaś u Adama w nocy.
Tak sobie szukam telefonu, pytałem się wszystkich, gdzie jest telefon?
Była u ciebie w nocy?
U mnie? Nie. Znaczy,
Nie?
Adam, wy
W
ja mam pokój z
coś ukrywacie?
moim pokoju była!
Maćkiem.
Wy coś ukrywacie w ogóle?
No właśnie, no to ty byłeś u niej w nocy.
Ja byłem u niej w nocy. Byłem w czapce, no.
Nie.
W czapce Mikołaja?
Mhm. Ale dziwnym trafem kiedyś mi też zniknął telefon i znalazł się u niej w płaszczu nagle, jak wziąłem.
Nie. A wiecie co, dziwnym trafem to był mój telefon, nie? Więc nie był twój.
Który akurat w tamtym momencie był pożyczony przeze mnie.
No ale nie był twój, więc mogłam sobie go wziąć w każdej chwili, miałeś gówno do gadania.
Dobra.
Dobra, jedziemy. No dobra, to na czym zjeżdżamy?
Ja na niczym nie umiem, więc na czym mam zjeżdżać?
Mundurów nie ma.
Na dupie?
Ty na nartach, no.
Ale a umiesz?
Na dupie najlepiej.
Snowboard, a
A umiesz?
O wow.
wynajmujemy jakiś snowboardzik?
No właśnie chyba wynajmiemy snowboarda, co?
Dobrze, ja się nie mogę doczekać.
Ty, może butów nie ma, ale i tak jest zajebiście.
Stary, dobrze jest, dobrze, że jest śnieg w ogóle, ale...
Ja nigdy tu nie byłem. Nigdy tu nie byłem, ludzie.
Twardy, tak.
Strasznie twardy, ciężko będzie chyba z tego iglo
Ale strasznie, strasznie.
Ała, przepraszam!
zrobić, nie?
Ciężko.
Ała!
Serio jest tak ślisko?
Strasznie jest śnieg.
Pa, karzełek sobie radzi, nie?
On ma przyczepność lepszą. On ma umiejętności Dagera z Metina.
Wiolka, Wiolka, no teraz lecisz, no, dawaj. Raz.
Ja będę poobijana!
Ty, a my mieliśmy, nie mieliśmy przypadkiem zjeżdżać, a nie wchodzić.
To zjeżdżamy, patrz jak Wiolka zjeżdża.
No, Wiola już zjeżdża.
Ty sobie nie poradzisz, nie? Na nartach, ani na snowboardzie.
To na nogach sobie radzi.
Kurde! Człowieku, ja się na wszystkim <laughs> nauczę.
Na wszystkim wywalę. Na wszystkim się wywalę.
Słuchaj, ale na dupie zjeżdżać będę umiała, nie martw się.
Chodzimy sobie pod stok.
Ślisko.
Nie z niego zjeżdżamy, Wiolka zjeżdża tylko.
Wiola, jak we mnie wyleci, to mnie staranuje.
No dobra, to co bierzemy? Ja snowboard.
Ja też snowboardzik.
A może ja bym sobie wziął skuter śnieżny?
Narty. Narty.
Skuter śnieżny, stary, tu tylko skuterem śnieżnym mogą jeździć ci z obsługi.
Tak? A ten nie mógłby się obsługą?
Nie, nie możesz być obsługą, stary. Jak możesz być obsługą?
Słuchaj, na snowboardzie to ja się zabiję, a jak mam się nauczyć na nartach, jak nikt z was nie jeździ na nartach? Znaczy, nie chce jechać na nartach.
Ja ci włączę poradnik na YouTubie i się nauczysz. Albo takiego instruktora przystojnego ci weźmiemy.
A, no to dobra, no to mi pasuje.
To już zmienia postać rzeczy, tak, Wielka?
Tak, dokładnie, dokładnie.
No wiesz, na narty, później, a na stoku są lody i tam i takie rzeczy.
Jak mnie ktoś nauczy, ale tylko przystojny. Ty, Hubert się zgubił.
To jest Wiolka.
Napisałby mi, wyszedłem z taksy, nie mam zasięgu, nie wiem gdzie jestem, gdzie wy, znaki zapytania, nie wiem gdzie jestem.
Jak to się zgubił?
To chyba zły adres, możecie przyjechać, czemu was nie ma, halo.
No to niech lokalizację wyśle.
Ale pewnie on jest w Szczecinie, tam cię oszukuje, że tu przyjechał w ogóle.
Nie no, wysyłał z pociągu zdjęcie, to
No właśnie.
No z pociągu to nie może sobie jechać?
musiał jechać. No dobrze, no ale normalnie wysłał fotę, no to mi się wydaje, że nie będzie nas oszukiwał, tak?
Gdzieś indziej?
Mordo, ile razy ci powiedział, że przyjedzie do ciebie, aby usnąłem? No kurde, czego ty się po nim spodziewasz?
A.
Dobra, piszę z nim, czekaj, czekaj, czekaj. Ledwo mi zasięg łapie, jak się mogę... Co mam napisać? Co mam napisać? No pomóż mi!
No lokalizację niech wyśle.
No napisałam, że ledwo mi zasięg łapie, spróbuj.
Ale wiesz, jeżeli mu ledwo zasięg łapie, to te wiadomości mogły się wysłać po prostu nie w tym momencie, w którym on je wysłał.
Może niech opisze miejsce, gdzie się znajduje.
One mogły teraz dojść nagle, po prostu złapał zasięg chwilowy.
Bo my też tak mamy, że one za 5 minut, na przykład on 5 minut temu mógł je wysłać, a teraz dopiero doszły.
Ty, to może napisz mu
Tak, no.
Spróbuję.
Bo wcześniej miał zasięg i nagle mu załapało i dlatego wysłał.
tak. Słuchaj, Wiola, napisz mu tak, żeby
On mówi, że jakieś góry wszędzie widzi.
Góry wszędzie.
opisał
Nie wiedział,
Wszędzie są góry.
No trudno, żeby nie widział wszędzie gór, no.
A co on tam napisał, że gdzie jest?
No on nie wie, gdzie on jest.
No ale mieliśmy zjeżdżać na snowboardzie, no co, rozpieprzy nam plany.
Nawet nie zamierzam.
Co ja mam do niego pisać? Co ja mam do niego pisać?
No dobra, no ale...
Wytłumacz mi, bo ja nie wiem.
No napisz do niego, żeby zasięg ci wysłał. Znaczy zasięg, no kurde, no lokalizację, Wiolka, no a co możesz napisać?
Zawsze, obiecałeś mi fajny wyjazd.
Ale co ja ci obiecałem, stary, to...
No obiecałeś mi, że miło sobie spędzę czas, pojeżdżę na snowboardzie,
No ale to jutro
Nic tutaj nie ma, nic tu
a my jak zwykle
pojeździmy!
nie ma,
mamy las.
Ale
napisał.
To pojeździmy jutro, odpuśćmy dzisiaj,
on nie może...
Ma.
znajdźmy dredziarza.
Jest mi smutno.
Ale pewnie się okaże, że jest gdzieś kawałek stąd i za moment będzie.
Jest.
Gdzie?
Jest.
Co jest?
Chwila. No czekaj, nie wiem.
Dobra, jak wyślę lokalizację, to po prostu dalej nagrywamy. Dobra, przejechaliśmy 23 km. Ty jesteś, Wiolka, w ogóle pewna, że on tutaj jest?
Wiolka, ale tu
Stary, ja się
Ja nie chcę tam iść.
jest ciemno.
cieszę, że wziąłem wodę, bo nie wiem, gdzie my idziemy. Wchodzimy nagle w las.
Ale zaraz robi się ciemno, a wy chcecie iść w las.
Wchodzimy w las. No ja nie chcę tam iść.
Tam są wilki!
No ale dredziarza nie zostawimy tam samego, tak?
Tam są...
Gdzie ona nas ciągniesz?
A jest on w ogóle jest w tym
A to jeśli tam...
No ale
lesie?
A jeżeli on...
dlaczego taksówkarz miał wjechać tam? Może to jest głupi prank?
A jeżeli zgubił telefon i tam jest tylko telefon i pokazuje lokalizację jego?
Stary. Nie, ja nie wiem, czy ja chcę iść, stary.
No dobra, no chodź, zobaczymy.
Ty, ale to jest...
Ale stary, wyjdziemy tam, wilki nas pożrą i co?
Ale to jest ciem...
Będziemy z nimi trzaskać solówy.
Z wilkami, ty, no dobra, żartowniś, ty z twoim wzrostem to...
No. Ja nigdzie nie idę tak naprawdę, boję się.
Mogę iść do auta?
Dobra, chodź, no pójdziemy zobaczyć tylko, gdzie jest dredziarz.
Nie wiem...
Podobno, no niby jest tutaj kawałek stąd, ale zobaczymy.
Stary, na pewno chcesz iść do tego lasu? Tam zaraz zrobi się ciemno.
Chcę tylko zobaczyć, gdzie jest dredziarz.
Jeszcze samochód zaraz.
No dobrze, no ale chodźmy, żebyśmy nie musieli go szukać później całą noc, tak?
Ja bym nie szedł, wiesz?
Ja idę do auta.
Wolisz teraz mieć akcję, żebyśmy poszukiwawczą, czy później w nocy, tak?
Tam.
Wstawać i go szukać.
Ja mam lepszy pomysł. W ogóle nie mieć akcji poszukiwawczej.
Wiesz co, jesteś okropny. W ogóle jakbyś ty się zgubił, to wszyscy by cię szukali.
Ale ciekawe, co wy byście zrobili, jakby byście się zgubili. Też byście chcieli właśnie, żeby was szukać.
Idziemy go szukać natychmiast.
Nie wiem, czy to jest dobry pomysł, żeby wchodzić w las.
Musimy iść teraz tam.
W sensie mamy zboczyć z trasy, tak?
No tak, pokazuję lokalizację,
Jak ja tam słyszę, że tam jest jakaś rzeka, stary.
Weź, nie przesadzajcie, nie po co tutaj tyle wchodziłem pod rurkę, żeby nie pójść tam w las po niego.
Jak my przez rzekę mamy przejść?
No to chodź po niego, wracamy, bo nie chcę tu siedzieć.
Dobra, chodźcie, ale to nie jest normalne, nie? Uważajcie pod nogi, przecież tu może, nie wiem, bagno może jakieś być, cokolwiek.
Ej, tutaj pokazuje, że lokalizację jego ostatnią. Tutaj powinien być.
No ale jak? Przecież tu nic nie ma.
Ale no zobacz, tutaj tu pokazuje lokalizacja.
No to każdy niech się rozdzielmy się i każdy niech poszuka po prostu w innym miejscu. Sprawdźmy.
Ja może wysłałem jakąś fejkową lokalizację.
Nie wiem, mi nawet nie zależy na nim.
Hubert!
To jest środek lasu, to niemożliwe, że on tu jest.
Hubert!
Stary, po co my w ogóle wchodzimy?
Ej, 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 to tam coś leży. Tu.
Uwaga!
Ale to czemu tu jest tylko są jego rzeczy?
A gdzie on jest?
To jest jego kurtka.
Ej, stary, to nie wygląda za ciekawie, patrz. Tu są jego, tak, tu są jego rzeczy, a tu jest jakaś skarpa.
Tam jest rzeka.
A jeżeli on tam gdzieś spadł.
Co tam jest, Maciek?
Musimy wezwać pomoc.
Dredziarz!
Ty, to jest moment, w którym trzeba zadzwonić po policję.
Dredziarz!
Ja bym zadzwonił po policję. Stary, możemy ryzykować jego życie, zobacz, co się stało.
Dredziarz! Dobra, rozdzielmy się po prostu, po dwie osoby.
To jest
Tu jest jego
Rozdzielmy się po dwie osoby.
zły pomysł, to jest zły pomysł.
telefon.
Co tam było?
Telefon.
Jego telefon.
Akurat dała w telefon w momencie, kiedy ja ruszyłem ręką.
Nie chciałam pokazać telefon, a on mi...
Dobrze, no nic się nie stało, mniejsza z tym telefonem, to jest tylko rzecz materialna, trzeba dredziarza znaleźć.
Jest jego telefon, tak? Czyli dobrze lokalizacja.
Tak.
Czyli...
Czyli tutaj właśnie.
Tu jest tu
Ale gdzie on jest?
Ale to myślisz, że on specjalnie to zostawił tutaj?
ostatni raz był.
Wiesz co? Ja wątpię, że on zbiegł do rzeki. Ja bym bardziej obstawiał, że on poruszał się po skarpie, a skoro stamtąd jest szlak, skoro stamtąd szliśmy, to wydaje mi się, że uciekał w tamtą stronę.
Ja bym pobiegł wzdłuż skarpy, czyli tam.
No ja też bym pobiegł wzdłuż skarpy.
Ale skąd tu jego jest kurtka? Może on...
Ale poczekaj, wszystko sprawdźmy, przeanalizujmy. Napisał, że gościu się pogubił, że coś jest z chłopem nie tak, który go wiózł, tak? To jeżeli coś było z chłopem nie tak, który go wiózł, bo zawiózł go w inne miejsce mimo wszystko.
To może go okradł.
No właśnie. I dlatego dredziarz uciekał.
Ale z czego go okradł, jak tu są rzeczy?
No dobrze, no może go nie okradł, ale po prostu przestraszył się gościu i też uciekł, tak? Jak on zaczął uciekać.
Nie wiadomo jak było, no znajdźmy go po prostu i tyle, rozdzielmy się po dwie osoby.
Nie, nie, stary, nie rozdzielajmy się.
A może go ten gościu dopadł?
Stary, nie rozdzielajmy się, jeżeli ten typek tutaj jest, to nam może zrobić krzywdę.
No to chodźmy wzdłuż, pójdźmy wzdłuż tej skarpy i sprawdźmy, co tam jest.
Znajdziemy.
Chodźmy.
Dobra.
Musimy go znaleźć.
To jest najlepsze, że tu nie ma żadnej różnicy w tym lesie.
No.
Tak samo jest.
Ej, ale...
Dredziarz!
Kamuś, ale ja nie wiem, patrz, ile tu jest. On może być wszędzie, musimy wezwać policję.
Chodźcie tutaj, no.
Ale po co my tu wchodzimy?
Dredziarz!
Dajmy sobie już spokój.
Tutaj.
Dredziarz!
Ja wezmę kija na wszelki wypadek.
Ej, patrzcie, patrzcie.
Dredziarz!
Dredziarz!
Ja nie wierzę, stary.
Dredziarz!
Dredziarz!
Tam jest normalnie rzeka, nie?
Jeśli on tam wpadł, to się zabije.
Mówiłem, lepiej zostać w aucie.
Stary, to jest tak miękko, że to masakra. Naprawdę to nie jest śmieszne, bo były takie przypadki, że ktoś szedł sobie, wszystko było okej z ziemią i nagle padał.
Dredziarz! Jest dredziarz!
Gdzie wy byliście? Co to ma być? Co to ma być? Weź tę łapę, nie dotykaj mnie! Gdzie jest ten gnój? W góry mnie wywozisz? W góry mnie wywozisz i do cała!
Co? Ała! Dredziarz!
Taksówka mnie napadła, gdzie są moje rzeczy? To jest moja kurtka, dawaj tą kurtkę, idiotko!
Uspokój się, kurde.
Dawaj moje rzeczy, frajerze głupi,
Masakra, no!
Łukasz?
opętany!
Ała!
Czy ty jesteś normalny? Tyle cię szukaliśmy!
Dlaczego się do mnie sapiesz?
Szukaliście mnie?
Tak, a ty co teraz robisz?
Gdzie wy byliście? To ja się z
W
Specjalnie dla ciebie na
wami!
dupie!
stoki poszliśmy.
Czy ja się z taksówką umawiałem, czy z wami? To jest wasz adres? Tutaj mieszkacie? Co to za adres mi podaliście?
Nie! No stary, my ci nie podaliśmy tego adresu!
Kogo to jest adres?
Nie podaliśmy ci tego adresu.
Jak nie podaliście mi tego adresu? Tutaj mnie wywieźli i napadli, rzeczy mi wzięli.
Jak tutaj jest las?
No to chyba taksówkarz się napadł, a nie my.
Ale stary, on wziął ode mnie kasę i co?
A patrzyłeś lokalizację, gdzie jesteś? To chyba nie był ten
I co,
My
adres, tak?
wziął rzeczy?
poświęcamy życie, żeby cię znaleźć, a ty na nas krzyczysz.
Gdzie tu widzisz domy? Co myśmy myśleli, że ci w środku lasu jest lokalizacja?
Dlatego się pytam, co ja tu robię? To jest wasz wyjazd? Po co ja tu jechałem? Po to? Właśnie po to tu jechałem? Żeby takie...
Stary, to nie jest nasza wina.
Po to tu jechałem?
Ale to nie jest nasza wina.
Dobra, a my po to wchodzimy na jakąś pieprzoną górę, żebyś teraz...
Ale ja mam w dupie was! Ja mam w dupie ciebie, ciebie, jego tym bardziej.
Ty jesteś
Dobra.
Po co ja tu
Ale
żenujący!
przyjechałem?
mówiłem wam.
Niepotrzebnie to szliśmy, niepotrzebnie,
Po co ja tu przyjechałem? Pytam się.
My cię szukaliśmy
wracamy, stary. Niepotrzebnie.
Stary, stary, wytłumacz na spokojnie, co się stało.
tyle czasu, a ty masz nas w dupie?
Widzisz te rzeczy?
No widzę, no.
Zorientowałem się, że chce mnie okraść. Tak? Nie chciał mi wydać.
No.
Nie chciał mi wydać pieniędzy, rozumiesz to?
No i co?
Wziął, nagle wychodzą jacyś ludzie i mnie napadają.
No to powinieneś się cieszyć, że mamy twoje rzeczy chyba, tak?
W środku lasu. Ludzie obcy. Nie wiem, kto to jest. Mówię, chciałem pieniądze swoje odzyskać własne. Napadli mnie, tylu ludzi tam stało. Wzięli, zostawili kurtkę i do lasu mnie wzięli. Myślisz, że co? Stary, ledwo co żyję. Szukałem was tyle czasu. Gdzie wy byliście? Czemu nie czekaliście tam, gdzie mieliście być? Czemu musiałem zostać sam?
Ale to
Ty, on dalej, on
Czemu musiałem zostać sam?
ciebie nie było tam, gdzie powinieneś być.
nic nie rozumie, coś jest z nim nie tak, stary.
Stary, uspokój się, uspokój się, nie rozumiesz.
My rozumiemy, że są nerwy, a uspokój się, stary. My ci
Jakie nerwy?
Uspokój się, chcieliśmy cię
chcieliśmy pomóc, tak?
Nerwy? To jest pomoc?
pomóc, szukaliśmy cię.
Nie nasza wina, że taksówka cię źle wywiozła.
Taka pomoc? Tylko pojechałem, tylko chciałem pojechać do ciebie i co? Pierwsze co, od razu mnie zawodzisz, nawet na mnie nie zaczekałeś. Musiałem gdzieś jechać i mnie napadli. Tak się ze mną dogadujecie? Tak się dogadujecie?
Ale stary, to taksówkarz cię wywiózł.
Ale to taksówka cię wywiózł, czego ty nie rozumiesz?
Dobra, stary, nie dyskutuj z nim. Chcesz dobrze i tak jest źle, tak? Obojętnie co byś nie zrobił, żeby było dobrze, i tak będzie źle.
To nie jest nasza wina, to jest tylko twoja.
I co, na moje wyszło.
Trzeba było stać i czekać!
Na moje wyszło.
Trzeba było stać i czekać pod dworcem samochodem. Nie umie nikt podjechać po mnie? Nie umiesz podjechać? Nie umiesz podjechać po mnie?
Nie, nie umiem.
Tylko taksówki muszę wzywać?
Nie umiem.
Wiesz co?
Ciężko podjechać po mnie, tak?
Nie, od tego momentu to ja już nigdy nie podjadę.
Nie należy ci się to, żeby ktoś po ciebie podjechał.
Nie no, ale specjalnie przez pół Polski jechałem do
A dobrze, a
I Tak w głosie, jak się
Przez pół Polski!
A my specjalnie szliśmy przez pieprzony
zachowujesz teraz?
Przez pół Polski do was jechałem!
jakiś las.
Pół Polski! Tylko żeby się
Dupie mam!
Dobra, zaraz go zrzucę z tej skarpy.
z tobą zobaczyć, odcinek nagrać. Ty jesteś nienormalny i mnie tak zostawiasz? Zostawiacie mnie na pastwę losu?
O Boże, ale ty się...
Dobra, ja stąd nie chcę z wami gadać.
Największy twój wyczyn!
Dalej gdzie idziesz? W góry? Stary, musimy wyjść stąd.
Nie, no ja czekam, gdzie jest samochód jakiś, transport?
No,
No to musimy się
Jadę do domu,
tam stoi.
cofnąć.
jadę do domu i chcę wracać do domu. Nie będę tu stał.
Słyszysz? Słyszysz, tam za dwoma drzewami stoi. No idź.
No chodźcie, no co tak stoisz, no idziesz za mną, do domu chcę wracać, zimno mi.
No dobrze, idziemy.
Dobra, idź, my cię zaraz dogonimy.
No i co,
O Jezu. Ty, tam jest jakieś
Książę chce do
będziecie obgadywać mnie teraz przed kamerą, tak?
światło, czy mi się wydaje. Jest jakieś...
Będziecie mnie obgadywać?
Weźcie, cicho.
Ej, ktoś idzie, u góry.
Może to taksówkarz.
Tak, co ci ludzie?
Dobra, wyłącz latarki.
Dobra, chodźcie, do tyłu.
Cicho, wyłącz latarki, wyłącz latarki.
Ej, to mogą być ci ludzie.
Wyłączcie latarki, wyłącz latarkę.
Wyłącz latarkę!
Wyłącz latarkę.
Wyłącz latarkę!
Nie umiesz latarki wyłączać?
Tam też, tam też, patrzcie tam, po lewej, po
Wyłączać.
Gdzie?
lewej.
Gdzie?
Tam, światła.
Dobra, cicho. Cicho.
Ja już myślałem, że mnie wilki zjedzą.
Cicho, zamknij się.
Ojeju, a jaki dredziarz nagle spokojny się zrobił, już nie krzyczysz na nas.
Zamknij mordę.
O, może zawołam ich, co? Żeby z tobą porozmawiali?
No, zesrał się, już nie jest spokojny.
Poczekaj, może ich zawołam.
Zamknijcie się.
Ci, ci, ci.
Nie, bo się teraz wkurwiłem.
Dobra, idźmy stąd w dół, proszę, już możemy iść?
Czterech ludzi? Na jednego? Kasę tylko chciałem odzyskać swoją.
Stary. Dobra, cicho bądź, cicho bądź.
Szkoda, że cię nie pobili, może byś zrozumiał coś.
Gdzie są te światła? Widzicie te światła?
Nie, zgasili.
Już nie, zgasilisz.
Wychodzą niby w las.
Może oni idą, idźmy, musimy stąd iść.
Dobra, chodźcie. Chodźcie powoli, będziemy schodzić w dół.
Musimy stąd iść.
Dobra, ja chcę wracać.
Dobra.
Chodźmy w dół skarpą. Chodźmy w dół skarpą.
Chodźmy w dół. Nie włączajcie światła. Nie włączajcie światła.
A my się tu zabijemy, my się tu zabijemy.
Przecież tu dziury są.
Zaraz sobie buty rozwalę.
Na omacek, na omacek.
Nie włączajcie światła, tylko włączcie telefon.
No Macek po górach będę chodził.
Ja widzę troszeczkę z tego, słyszycie? Widać troszeczkę z kamery. Jest troszeczkę światła.
No to ty se widzisz, a ja nic nie widzę, nic.
No to ty nie zginiesz, ale ja zginę i co wtedy?
I co?
No co?
No co?
No co?
Fajnie?
No.
Fajny wyjazd w góry? Fajnie się bawicie, tak?
A ty jak się bawiłeś, fajnie?
Żałuję, że tu przyjechałem.
Stary, nie pojechaliśmy specjalnie na stok dla ciebie.
A ja żałuję, że się nie zgubiłeś.
Nie pojechaliśmy na stok, rozumiesz?
A ja mówiłem, nie
Na stok?
Tak?
jechać po niego.
Tak.
Aha, czyli przed tym jak już wiedzieliście, że będziecie jechać na stok, nie chcieliście mnie odebrać? O Boże.
Nie, bo umówiliśmy się na stoku, podaliśmy ci adres na stok.
Już wcześniej na stok już... Nie podali... To czemu tutaj trafiłem?
No a dlaczego ja mam wiedzieć, dlaczego tutaj trafiłeś? Bo ci taksówkarz wywiózł? Może dlatego?
Gdzie są moje rzeczy? Ty nie wiesz, ja nie wiem, muszę je odzyskać, stary. Rozumiesz to?
Ale jakie rzeczy?
Moje rzeczy.
Ale co tam miałeś?
Ubrania. Chcę wiedzieć, gdzie są rzeczy.
I coś jeszcze? Coś jeszcze?
No dobra, kupisz
No nie,
Oprócz tego.
nowe.
ubrania.
Kupisz nowe.
Kupię nowe. Okej, kupię nowe. No dobra, okej, to kupię nowe ubrania.
No co? No i widać, że masz czelność się sapać w
No stary, jak ja mam ci odzyskać twoje rzeczy?
Ale ja nie chcę od ciebie nic.
ogóle.
Niczego.
No to już się zamknij, jedziemy do domu.
No to dlatego no wracamy, no szybciej, no. Czemu stoisz tym samochodem?
Mówiłem, nie jechać po niego, to nie.
Jedziemy. Okej.
Dobra, teraz już weź wysiądź.
Dobra, Wiolka.
Wysiądź. Idź z buta.
Mam wracać?
Tak.
Nie, dobra.
Po to dzwoniłeś do mnie tyle razy?
Nie.
Wysiądź.
Żebym przyjechał na kanał, tak?
Nie, dobra, weź Wiolka, przestań
Po to to robiłeś?
Ty sobie
pajacować.
Po to mnie prosiłeś, żebym przyjechał, tak?
jaja robisz, że... Słuchaj, szukamy cię w głąb lasu i ty masz do nas pretensje bezczelnie?
Tak, że do mnie nie przyjechaliście.
No a to nasza wina, że Przepraszam bardzo, czy kiedykolwiek miałeś taką sytuację, że taksówkarz gdzieś się źle wywiózł?
Nie umówiliście się ze mną normalnie.
Nie! Skąd mieliśmy wiedzieć, że nagle ci się to trafi?
Idź sobie szukaj tego tak.
Dobra, jedźmy do domu.
Bo wy równa się problemy. Wy tylko przynosicie problemy. Cały czas tylko problemy. Jesteście jednym wielkim
Ty
To właśnie ty
chodzącym problemem.
przynosisz non stop problemem!
jesteś jednym wielkim problemem.
Ty jesteś jednym wielkim wrzodem na naszym tyłku!
Czemu? Ale to wy do mnie dzwonicie, nie ja do was!
Dobra, ta rozmowa nie ma sensu, jedziemy.
Możesz już się, dredziarz, nie denerwować. Naprawdę staraliśmy się zrobić wszystko, co w naszej mocy, no.
Ale to jeszcze nie koniec.
Przepraszam, no.
Ty sobie myślisz, że to już jest koniec jego humorku?
Ej, no nie no, przecież nic nie mówię, tak? Jest okej.
No na razie.
Dobra, to gdzie jest mój pachnący, czyściutki pokoik?
Wszystko jest okej, wszystko jest.
No masz wspólny z trenerem.
Miejsce fajne, jakieś do spania.
Masz trener.
Wspólny z trenerem.
Ja szczurkę miałem spać, a nie z nim.
Ale będziesz z dredziarzem spał.
Nie no. Chcecie osobne łóżka, wspólny pokój macie.
Jak wspólny pokój? No pokój dla mnie miał być chyba, czy jak? No.
No to masz pokój z trenerem. Co masz za problem?
Tyle osób tu jest i co? I nie macie nawet dla mnie miejsca? Żebym mógł
No jest
No widzisz?
wypocząć po ciężkiej podróży?
właśnie miejsce.
Jest tu jakiś spa?
Jest łóżko pojedyncze. Łóżko pojedyncze.
Jakiś basen?
Jest łóżko pojedyncze.
Ale stary, jakie jacuzzi, jaki basen, to jest...
Jacuzzi? Jechałem przez pół Polski do ciebie, żeby tu być!
Ale jechałeś nagrywać odcinki, a nie...
Widzisz, mówiłam, że zacznie.
Tyle was tu jest i co? I nawet nie macie dla mnie pokoju?
No właśnie! Tyle nas jest i nie ma dla wszystkich
Nie masz dla mnie pokoju?
Masz luksusowe pojedyncze łóżko u siebie w
pokoju.
To trzeba było jego nie brać, jego nie brać, jego nie brać.
pokoju.
W ogóle mogłeś ich nie brać. I
Aha.
Ty w ogóle mogłeś tu nie przyjeżdżać.
przygotować pokój dla mnie. Dobra, weź, przestań. Ja chcę to zobaczyć. No chodź z kamerą, pokaż, jakie warunki mi
Idź,
Ty, mnie to już
dajesz.
idź, no
Pokaż widzom, jakie
zaczyna śmieszyć w jakimś stopniu, to mnie
idź! Idź
warunki do
śmieszy.
ze swoim przyjacielem.
spania mi dajesz. Ja chcę to zobaczyć.
Idź ze swoim przyjacielem.
Ja chcę to zobaczyć. No chodź, pokaż mi, gdzie ja mam tu spać. No chodź.
No dobrze, idę. No co, no tutaj.
Zapraszam pana tutaj bardzo serdecznie.
W sensie będziesz musiał z nim spać, no... No razem, no co jest, stary? O co ci chodzi?
No ale jak?
No co jak? No nie ma więcej łóżek, stary.
Po to tu przyjechałem?
Nie, przyjechałeś po to, żeby z nami spędzić czas, a nie po to, żeby sobie w luksusach żyć, stary.
Przyjechałem tu odpocząć.
No.
Pojechałem w góry na narty, żeby rzucać się śnieżkami, lepić bałwana, a nie siedzieć w tym syfie najgorszym. Nie rozumiesz?
Stary.
Bałwana miałem lepić, a nie siedzieć tutaj w tym burdelu. Co to jest w ogóle? Co to jest?
Ale po co masz...
Wynoście te rzeczy, ja chcę mieć własny pokój tutaj.
Ale po co masz lepić bałwana, jak sam jesteś bałwanem?
Stary, on nic nie docenia. On nic nie docenia.
Ty jesteś bałwanem! Klaunie, śpisz z Wiolą?
Stary.
To są jej rzeczy, serio z nią śpisz? Sypiasz z Wiolką? Kto tu jest
Co ty
Fioletowy bałwan.
klaunem, pajacu?
robisz w moim pokoju? Wynoś się!
No niech no wychodzę, żebyś miała.
Raz, dwa, trzy!
To ty masz problem, załatwisz mi.
Ty będziesz mi rozwalał pokój. Jesteś nienormalny, wynoś się stąd!
Ej, ale ja nie dotknąłem twoich rzeczy, nie dotknąłem twoich rzeczy.
Wynoś się stąd!
Nie dotknąłem,
Po co tam w ogóle wchodzisz? Twój pokój?
Dobra, stary, ja kończę odcinek, nie?
Chodź sobie gdzie indziej!
Teraz dopiero zacznie się parodia.
Co przychodzisz i co się rządzisz jak zwykle?
Teraz dopiero będzie parodia, odkąd dredziarz tutaj przyjechał.
Nie.
Kim ty kurwa niby jesteś?
Patologia.
Dobra,
Dobra.
Pierwszy dzień, wiesz co jest?
weź skończ odcinek, stary.
Masz go wywalić!
Taki dzień? Może ja bym zakończył film.
Wywal go!
No zakończ, zakończ.
Po co ci on?
Dawaj.
Nie polecam.
Gówno jakieś!
Najgorszy wyjazd, nic nie umiesz zorganizować. Nie polecam tego filmu. Żegnam się z wami, z widzami.
A my nie polecamy dredziastego.
Yo.